Widzowie, wycinam ciastko ze Squid Game. Czas na robotę. Ogólnie jest klejące bardzo. Ale jest pyszne, jest pyszne. Miam. Oczywiście, czekajcie widzowie, musiałam przedłużyć czas filmów. Oczywiście muszę wyciąć te kółko, bo niestety musiałam też odbić tę choinkę, bo mi się coś tam psuło. Ale wycinam kółko. Dla fabuły mówię to. O, o. Nic nie pękło jakby co. Dobra. Później będę wziął jedzenie. Może teraz spróbuję trochę wykałaczką. Nie wiem, jak oni w serialu to wycinali. Wykałaczką, co jest? O! Udało się. Mm, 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 mm. Dobra, koniec filmu. Dowód osobisty! Oto jest dowód osobisty. Do, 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 dowód osobisty.